Mężczyzna w gabinecie kosmetycznym to norma czy objaw utraty męskości? Ja nazywam się Joanna Tatarata, jestem kosmetologiem i ekspertem od pielęgnacji skóry i ciała. Od lat prowadzę gabinet kosmetyczny, w którym pojawiają się także mężczyźni. Mój gabinet wychodzi naprzeciw problemom, jakie posiadają mężczyźni w zakresie m.in. pielęgnacji skóry czy pielęgnacji ciała. Wielu z nas, nieważne czy mężczyźni, czy kobiety, ma potrzebę poczucia bycia zdrowym i wyglądania dobrze. Dlatego też wielu moich klientów korzysta z gabinetu kosmetologicznego w celu poprawy jakości skóry, korzystając m.in. z takich zabiegów jak mikrodermabrazja, oczyszczanie skóry, czy też zabiegi złuszczające. Ale do takich zabiegów, które należą do dość popularnych w moim salonie, jest także mezoterapia igłowa skóry, by poprawić jakość włosów, a także zabiegi laserowe w kierunku usuwania niechcianego owłosienia. Uważam, że każdy z nas ma potrzebę poczucia bycia pięknym i nieważne jaka to jest płeć, dlatego też mężczyzna w gabinecie kosmetycznym jest w dzisiejszym czasie normą.